Dzisiaj chciałabym podziękować, podziękować przede wszystkim tym, którzy, dzięki którym ta ekspozycja powstała, więc i Ministerstwu Kultury, i Miastu Stołecznemu Warszawa, i Katedrze Polowej, i Ordynariatowi Polowemu. Bardzo nie ma dzisiaj z nami pani prezydent, ale reprezentuje ją pan dyrektor Kraszewski i na jego ręce te podziękowania składam. Bardzo serdecznie dziękuję księdzu biskupowi za życzliwość, za serce, za to, że możemy się tutaj rozwijać. Chciałam podziękować twórcom muzeum, podziękować tym wszystkim, których zbiory, bo jak Państwo wiecie, jest wiele zbiorów naszych własnych, to znaczy zbiorów Ordynariatu Polowego, ale jest wiele zbiorów z różnych miejsc Polski i nie tylko Polski, bo także z Rzymu na przykład. Ale mamy wspaniałe rzeczy z Częstochowy i bardzo dziękuję księdzu Janowi Golonce, który niestety dzisiaj nie może z nami być, bo jest chory. Dziękuję muzeom, archiwom, dziękuję szkołom, szkołom, dzięki którym, których pasji mogliśmy skorzystać z ich niezwykłych zbiorów. Dziękuję przede wszystkim zespołowi, który tworzył to muzeum, tym wszystkim, którzy robili kwerendy, tym wszystkim, którzy opracowywali zbiory, tym wszystkim, którzy pisali biografie, tym, którzy teraz pracują z pełnym, z pełnym zaangażowaniem. Dziękuję Państwu bardzo. Będziemy się starali jakoś Państwa uhonorować i zawsze serdecznie zapraszamy do naszego muzeum. Czy ja teraz mogłabym poprosić o dwa zdania księdza biskupa, albo o pięć zdań nawet, dlatego że bez pomocy, <laughs> że bez pomocy katedry, bez pomocy ordynariatu niewiele byśmy zrobili.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie Państwa witam i cenię sobie niezwykle obecność Państwa na tym jubileuszu, bo to rok to już jubileusz. Myślałem, że tak tylko jest w Krakowie, ale widać, że w Warszawie podobna tradycja również każe świętować takie jubileusze. Mój przyjazd do Warszawy, moja posługa w ordynariacie polowym dokładnie zbiegła się z otwarciem muzeum. Tak sobie wtedy pomyślałem, otwierane jest Muzeum Ordynariatu i przybywa taki eksponat z Krakowa.
Kiedy się nieraz z księdzem kardynałem Franciszkiem widywałem i stuknęła mi pięćdziesiątka, mówi, ty już się możesz ubiegać o dotację na renowację zabytku. W Krakowie mieszkałem na ulicy Kanoniczej, Kanoniczej dziewiętnaście, na drugim piętrze nad muzeum. Czyli jakoś jestem związany od wielu lat z muzeum. Wtedy, w czasie tego otwarcia powiedziałem tak, że to, co piękne, szlachetne, wyrasta z ludzkiego ducha. I dlatego warto śledzić ten związek kapelana, księdza z wojskiem, z żołnierzem. Bo to kapelani podtrzymywali wiarę w żołnierzach, że braterstwo, pokój są możliwe, że ludzie mogą żyć i pozwolić, by inni żyli. To była moja wielka satysfakcja, gdy naszą katedrę odwiedził prezydent Stanów Zjednoczonych i mogłem mu wtedy powiedzieć: panie prezydencie, serdecznie witam w progach katedry. Właśnie w tym miejscu stykają się ze sobą przeszłość i teraźniejszość. Przeszłość, bo mamy w podziemiach muzeum ukazujące ponad tysiącletnią historię żołnierza, Wojska Polskiego i u jego boku kapelana. Ale równocześnie teraźniejszość, bo tu ta katedra żyje. Tu prawie codziennie spotykamy się z żołnierzami, wojskiem. Wspominając tych, którzy oddali życie za ojczyznę, jest pan minister. Szanujemy kombatantów, o nich myślimy, ale równocześnie spotykają się tutaj przecież ci, którzy pełnią służbę. Tu kształtują swoje charaktery, tutaj starają się pogłębić swoje motywacje do tego, żeby jeszcze lepiej, piękniej służyć ojczyźnie, która jest naszym dobrem wspólnym. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom muzeum, a nade wszystko Państwu, którzy przyczyniliście się w jakikolwiek sposób. Szczególnie tutaj myślę o pani prezydent Stołecznego Miasta Warszawy, za ten wielki wkład i serce. Jak wspomniała pani dyrektor, wzruszające były spotkania, moje spotkania z młodzieżą i dziećmi, całymi klasami w podziemiach muzeum. To były chyba najpiękniejsze lekcje historii w ich życiu, bo mogli dotknąć niejako tamtych wydarzeń. Więcej, muzeum jest tak urządzone, że nie tylko przekazuje wiedzę, ale Dostarcza emocji. Oni mogli przeżyć te wydarzenia tragiczne nieraz, ale jakże piękne przez to, że pisane historie były przez szlachetnych ludzi, wielkich żołnierzy oddanych ojczyźnie. Bardzo dziękuję i życzę, żeby te dwadzieścia tysięcy, którzy odwiedzili już ponad dwadzieścia tysięcy, żeby mnożyły się w kolejne, w kolejne tysiące, a przede wszystkim, żeby jak najwięcej zostało w umysłach i duszach tych, którzy doświadczą tego miejsca. Także szczęść Boże i, i żeby to muzeum służyło, przypominając przeszłość, pomagało budować lepszą przyszłość.
Dziękowaniem za pomoc, za zaangażowanie, za to, że możemy tu być.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
A skoro zostałem, a skoro zostałem jeszcze przy głosie i zatrzymany w tym miejscu, muszę się odwrócić w tą stronę i podziękować chórowi. Chyba najczęściej się tutaj spotykamy. Okoliczności, okazji jest bardzo wiele i bardzo sobie cenię Państwa obecność. Nie boję się tego słowa. Państwa posługę tutaj i tym, którzy odeszli, bo ich wspominamy, celebrując przeszłość, wspominając bohaterów, ale także i służymy tym, którzy są na pierwszej linii i spełniają ważne zadania dziś w Wojsku Polskim. Bardzo dziękuję. Szczęść Boże Panowie.
Wieczór zapada i dnia ucichł ruch, karpacka brygada wytęża słuch. I słyszą niektórzy, jak z dala do snu, szum sosny karpackiej wspomni się.